No, chyba mnie słychać całkiem nieźle. Witam Was. Dzisiaj mamy, już mówię, okay. Inaczej, jeszcze raz. Siemanko, piątkowy poranek. Dobra, mamy w stylu BNT, przywitanie się ma. Mamy piątek, 15 sierpnia 2025 roku. Zaczynam nagrywanie mniej więcej w tym samym miejscu, co w tamtym roku. I jadę nawet chyba nie mniej więcej, dokładnie tą samą trasą, co w tamtym roku. Tylko tym razem już z góry zakładam, że do Warszawy nie jadę, a jadę tylko do siostry 100 km, bo te ostatnie 50 km byłoby w takim upale, że wolę nawet tam nie zakładać, że jadę tylko po prostu do siostry. Bo ze względu na piękną pogodę, jaka była w lipcu, nie zdążyłem się za dobrze przygotować i cardio po prostu na 150. 100 raczej przejadę, znaczy 150 możliwe, że też bym przejechał, ale
Zaszły też zmiany co do jakości względem poprzedniego roku. Na plecach, na kilku kamera 360 do DJI, na kierownicy DJI Action 5, która jest spięta z mikrofonem Mic 2, też od DJI, i do tego wszystkiego łącznie 5 kart o łącznej pojemności ponad 1 terabajta.
A, no i właśnie, jeszcze nie dodałem. Oczywiście znowu trochę później niż chciałem, ale jest ok, 5:30. Chciałem wyjechać w ogóle domyślnie, tak, chciałem wyjechać o 4:30, ale później organizm mi powiedział: nie, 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 ty tak wcześnie nie będziesz wstawał. Raz wstałem o 3:30, zacząłem się szykować i jakby to był dzień rest day, więc sobie siedziałem przy kąpie, było ok, później co prawda chodziłem zmęczony, ale ok, ale drugi dzień, jak wstałem o 3:30 z chęcią wyjścia na rower, żeby zrobić ostatnią rozgrzewkę przed Warszawą, to wstałem o tej 3:30 i organizm powiedział: nie, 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 i mnie zaczęły boleć nogi. W ten oto sposób tamtego dnia zostałem w domu. Nie mam takiego super przygotowania i liczę, że dojadę, że mi nogi i kondycja pozwolą. I ogólnie wszystko, całe tutaj zbieżności wszechświata, jakie występują, pozwolą mi dojechać.
Szybko. 34. 36. Ja dwukropek. Ja dwukropek. Mam mało siły. Też ja dwukropek. 36 na godzinę U. Mijam miejsce z dzikami, więc to akurat dobrze, że jadę szybko. Gorzej, że tam jest górka, po którą będę jechał 13. Ale tu mi w tamtym roku kurwa dziki na drogę wyszły. Co było widać zresztą. Z pozdrowieniami dla Jega. Dobra. Nie widzę żadnego dzika. O, tu ktoś zgubił błotnik. Właśnie chyba na dziku.
Ja pierdolę, jaki podjazd, czy wy to widzicie? Ech. Kurwa mać. O. 124 Warszawa. Ech. Kurwa. Kurwa. O, ale cieszy mnie to, że jest lepiej, bo na początku no było tak miernie. A teraz trochę się rozbudziłem, jest lepiej odrobinę. A już za daleko, żeby wracać. Chwila przerwy, w sumie w tym samym miejscu co zawsze, ale w ogóle, bo jak ruszam już, no nie? I wkurza mnie to zawsze, bo tutaj chciałem generalnie koszyczek sobie zrobić, zaraz pokażę. Taki nie taki koszyk na zakupy, tylko właśnie taki mały koszyczek na jakieś drobiazgi przy kierownicy, żeby właśnie coś odłożyć na chwilę, jak jadę. I na przykład teraz chcę zjeść sobie batonika, wafelka. O, i się cieplej trochę zrobiło, dobra, bo już mi pizgało w pewnym momencie. Ale wracając, bo chciałem sobie właśnie położyć batonik i teraz bym wrzucił sobie go do takiego koszyczka, ale nie tego chamskiego na zakupy przed rowerem, przed kierownicą, tylko jakby od mojej strony kierownicy. Taki mały dosłownie jak na bidon, coś takiego. Tylko zamknięty, żebym tam, nie wiem, klucze, telefon, takie pierdoły mógł odłożyć, żeby mi to nie wyleciało. Bo teraz na przykład chcę sobie zjeść wafelka, ale nie stojąc na przerwie, tylko już jadąc. Już jak będę jechał.
Włączył światła? Włączył światła. No nie mam tego, więc sobie wymyśliłem, tu ciekawie. Rzepem to sobie <laughs> związałem do ramy i czeka na dobry moment na zjedzenie tego. <laughs> Więc będę teraz sobie to od ten tego wywał i wpierdzielał wafelka. Tylko muszę to odkleić i się nie wywalić. O, autobusy wyjeżdżają po robotników. Cały gang autobusów. Dobra, jest. O, wyszedł. Trochę rozluźniłem i się wysunął po prostu. Ty, ale no, żeby w święto, kurwa, ludzie pracowali? W sensie ja rozumiem. Gdzieś tam, nie wiem, no McDonald's na autostradzie, stacja paliw, takie tam rzeczy, no nie? Ale są jakieś sklepy, magazyny. Znaczy sklepy. Magazyny. Centrum logistyczne. Kurwa, ludzie tu tak żyją? To jest kurwa normalne? Ja to w ogóle jestem... Ja to jestem. Ja potrafię, jak raz gdzieś pojechałem, to czasami, w większości, potrafię później odtworzyć tą trasę z głowy. I na przykład tą trasę do Warszawy raptem 4 razy w życiu jechałem, ale ja bez map generalnie. <laughs> Ja tu spontan mogę jechać. Każdą drogę, gdzie to nie jest prosto, tylko czasem trzeba skręcić w jakąś konkretną ulicę z czwartą od tego. Kurwa, i to teraz ta droga była? Chyba tak. Czekaj, ta czy następna? Kurwa, sprawdzę mapę. <laughs> Nie jest, no i tyle z mojego pamiętania trasy dokładnej.
Ach, no, robi się ciężko. O kurwa, odleciało. Ale nie chcę, żeby w tom odlatywało. Robi się ciężko, tak jak mówiłem już, albo nie mówiłem. Przez to, że w tym roku lipiec był mega deszczowy, to bardzo mało jeździłem na rowerze. Dołożyło się do tego jeszcze to, że kupiłem auto, więc już się nie chcę tak dupy ruszać rowerem. A w zasadzie można autem, bo wtedy byłem zmuszony, że albo rower, albo komunikacja miejska, no to wolę nawet zmarznąć, zmoknąć, ale przez 15 minut, niż 30-40 w komunikacji miejskiej. A teraz już przez dosyć długi czas no, nie jeździłem i właśnie w lipcu ciągle padał deszcz i nie miałem się jak przygotować na jakieś większe trasy. No nie po prostu sobie pojeździć dla zabawy. Ale to są fajne te. Stara żwirownia. O kurwa, rower mi się zjebał. Stara żwirownia. No, mam nadzieję, że mi tu zaraz jakiś kład nie wiedzie to, co tam trąbi. 8:24, to wątpię, żeby coś mi tutaj miało teraz przejechać. Właśnie prowadzę rower, bo to jest po prostu taka niestabilny grunt, dużo piasku, więc tutaj prowadzę, nie będę się nadwyrężał, a i tak już no jest dosyć ciężko właśnie, bo nie miałem przygotowania. Mamy 43 km, 43-41, w sensie 420 metrów, więc na razie liczę, że kawałek przejdę, to inne partie mięśni popracują, inne partie nóg. Tamte przez chwilę trochę odpoczną, bez problemów dojadę, no ale niestety połowy jeszcze nie ma, a połowa czasu przewidzianego na rower już minęła, więc spóźnię się, że tak to można powiedzieć, względem planu, który miałem. No ale cóż, no zdarza się i tak.
56 kilometr. Jeszcze no jakieś 44. Ale tak mnie ciągnie w nodze. O dziwo prawej. Nie dość, że już się robi gorąco i w słońcu jest no już naprawdę gorąco. Teraz akurat jeszcze przez najbliższe, nie wiem, 20 kilometrów ja będę głównie jechał pod drzewami. Ale później zaczyna się taki fragment z 15 km, gdzie zawsze jest gorąco. I to jest droga przez pola same. I tam nie ma żadnego drzewa praktycznie. Tam będzie masakra. A jeszcze mnie prawa noga zaczyna ciągnąć. Jakbym sobie, nie wiem, albo coś miał zaraz odpukać, zerwać, albo jakiś skurcz mnie by miał złapać. Kurwa, mam nadzieję, że dojadę w ogóle. No jest słabo. Teraz w tym stanie, nawet gdybym sobie założył, że ja jadę do Warszawy, tak jak planowałem pierwotnie, to teraz już i tak bym wiedział, że nie ma szans, że ja dojadę do Warszawy. Bo pierwszy raz, no dobra, 2 lata temu też tak miałem wydolnościowo, że nie dałem rady. I w tym roku też nie dam. Ach.
O, 40% tylko mikrofonu. A, jeszcze trochę wystarczy. Właśnie przejechaliśmy przez Park Krajobrazowy, las Nieborów, w Nieborowie, obok Nieborowa, whatever. I to jest fajna taka właśnie opuszczona droga krajowa. Ona właśnie kiedyś szła tędy, a później wybudowali drogę na Łowicz bezpośrednio. I ten fragment DK jest tylko taki dojazdowy. Jest jakości drogi krajowej, ale używany teraz lokalnie i rowerowo. Kiedyś to była po prostu droga, teraz robili pas rowerowy. I spoko. Tylko ja muszę w prawo, a tutaj mnie na lewo zmusza. I teraz przejeżdżam tu na tą stronę. I tutaj w ten sposób. A, i tu już się kończy rower. No to kurwa zajebiście sobie pojeździłem. Super, top. No, właśnie ten fragment drogi przy Nieborowie. Jeden z fajniejszych moim zdaniem odcinków na całej trasie. No bo jest długa droga w lesie, pusta, dobrej jakości nawierzchnia i fajnie się jedzie. Teraz natomiast będzie mnie czekał długi fragment na 40-stopniowego upału, bo jest, zaraz się zaczyna droga już typowo przez pola i teraz jeszcze będzie fragment drzew, ale niedługo one się skończą i długi czas będę jechał po prostu między polami, gdzie będą tylko jakieś pojedyncze drzewka i mniejsze laski, więc będzie ciężko. Tyle dobrze, że kolano już mnie tak nie ciągnie, jak mówiłem, ale no czuję je i ewidentnie jest zmęczone.
Dojechałem w okolice, w które miałem dojechać. Dokładnie, no to nie będę nagrywał gdzie. W każdym razie gdzieś między Teresinem a Żyrardowem. Gdzieś we wsiach pomiędzy. No tam jeszcze parę kilometrów zostało, ale to już tak bliżej 3-5. I będę w checkpoincie. I wszystko mi mówi, żebym nie jechał do Warszawy i tak już nie planuję. Ale wszystko mi to mówi, bo jeszcze rower mi się psuje. Przeskakuje mi łańcuch. Co jeden obrót. Prawdopodobnie coś właśnie z łańcuchem albo z zębatką. Będę musiał na to spojrzeć, no i naprawić, bo tak to bym do Warszawy na pewno nie dojechał. Ale w ten sposób to ja nie wiem, czy ja na pociąg dojadę. Zobaczymy, mam nadzieję, że tak. A tymczasem się żegnam na ten moment, godzina 11:40. Można powiedzieć, że między teraz a 12 dojechałem i około 90 km zrobiłem. Odezwę się, jak będę jechał na pociąg. Nała.
Siema, siema, 16:20. Wyjeżdżam z safe house'u. Co prawda z delikatnym opóźnieniem, bo kupiłem sobie bilet ze stacji w Żyrardowie na 17:24, jest 16:20. A biorąc pod uwagę, że mam uszkodzony ten rower, to może być ciężej, ale powinno się udać. Ale no jedzie się teraz ciężej przez to, że no jest ten łańcuch uszkodzony, więc muszę zdążyć. No i tyle. I jadę. Jeszcze 15 km przede mną. Nara.